Normalne, realne relacje życiowe. Przestają spotykać się z dziewczynami, chłopcy, dziewczyny z chłopcami, bo wolą to, co jej się dzieje w internecie. Jeden z badanych przeze mnie młodych chłopców powiedział, a po co ja mam się z nią spotykać, ja mogę z nią pogadać przez gadu-gadu. Nie ma sensu. Doszedł do ostatniej klasy szkoły średniej, zapowiadał się jako bardzo dobry uczeń, a skończył na samych dwójkach. Z racji tego, że nie miał czasu na naukę, ale nie miał też czasu na kontakty z bliskimi osobami. W końcu wielu ludzi, którzy się wikła w internet, to osoby, które wykorzystują internet, żeby odroczyć, zapomnieć, oderwać się od problemów, którym sobie nie radzą w realu. W końcu im bardziej angażujemy się w internet, rodzi to w nas, w naszym życiu problemy i szkody, jesteśmy zmuszeni uciekać do tego internetu, żeby zapomnieć o tym, co nam w życiu nie wychodzi, o tych wszystkich problemach, konfliktach i niedobrych rzeczach. Jeden z moich badanych, już dorosły mężczyzna, 24-letni, w pewnym momencie okazało się, kiedy odwiedziła go matka w domu, że w jego domu jest stos od ponad roku niepłaconych rachunków za mieszkanie. Nie miał czasu. Cały czas siedział w internecie. Stos rachunków niepłaconych zobowiązań finansowych groziły mu poważne konsekwencje prawne. Wtedy do mnie przyszła, prosiła o pomoc dla niego. Proszę Państwa, każdy nałóg ma w sobie to, że kiedy owładnie człowiekiem, człowiek jego chce ochronić, ponieważ nałóg wynika stąd, że człowiek ma korzyści z tego, co robi. Człowiek, który sięga po alkohol, ma korzyści z picia alkoholu. Człowiek, który sięga po papierosy, ma korzyści z palenia papierosów. Człowiek, który penetruje, funkcjonuje w internecie, ma korzyści z tego. W pewnym momencie korzyści zaczynają być dużo mniejsze niż szkody. Szkody zaczynają być coraz większe, ale człowiek robi wszystko, żeby ukryć prawdę o swoim zaangażowaniu w internecie. Zaczyna okłamywać rodziców, okłamywać siebie, ukrywać prawdę, manipulować, żeby tylko ukryć prawdę, że stracił kontrolę nad swoim zachowaniem w internecie. Badania prowadzone, ostatnie moje badania w grupie młodzieży, co prawda były to badania prowadzone we Wrocławiu, pokazują, że około 5% użytkowników w wieku lat właśnie 17, 18, 19 to są osoby, które spełniają te kryteria, wyczerpują te symptomy, problematycznie używają internetu. Około 13% korzysta z internetu ryzykownie. Niby to niedużo, ale jednak jest to grupa, którą musimy się zająć. Ten wynik, który teraz Państwu pokazuję, dotyczy badań prowadzonych na ogólnopolskiej 12-tysięcznej próbie internautów. Były to badania robione online.
Gdzie przebadaliśmy osoby od 9 do 65 roku życia. I to pokazuje, kogo dotyczy głównie zagrożenie uzależnieniem od internetu, czyli tak zwanym problematycznym używaniem, internetu. Głównie dotyczy młodych wiekiem użytkowników. Im młodszy, tym większe zagrożenie. Proszę Państwa, nie wszystkie aktywności, to jest również na podstawie tych badań ogólnopolskich internetowych, nie wszystkie aktywności są równie niebezpieczne. Ten wykres, ja go troszeczkę rozjaśnię, pokazuje różne formy aktywności w internecie i w przekroju wieku pokazuje, jak w tym wieku, jaka forma aktywności jest najbardziej niebezpieczna. Jak widać, dla ludzi bardzo młodych, do 16 roku życia, najbardziej niebezpieczne, wikłające w przypadku dziewcząt jest poszukiwanie kontaktów. One od tego się uzależniają. To jest tym, co je uzależnia. W wieku 16-19, czyli mniej więcej takim, jakim wy jesteście, również poszukiwanie kontaktów, ale jak widać, to spektrum zachowań jest już tak bogate, że właściwie wszystko może już być przejawem nadmiernego zaangażowania. Jak to jest u chłopców? No, chłopcy przede wszystkim od dziewcząt tym się różnią, że oni są szalenie, ten zielony kolor, zainteresowani erotyką. I to ich bardzo wikła też w internet, bo to jest, można powiedzieć, chociaż internet może być niebezpieczny, to jest bezpieczny seks, prawda? Darmowy dla młodych ludzi. I nic dziwnego, że was to wikła, ponieważ każdy młody człowiek potrzebuje tych informacji i budzi się jego emocjonalność w tym względzie. Natomiast wikłające też jest poszukiwanie kontaktów i w przypadku mężczyzn gry multimedialne, typu multiplayer. Proszę Państwa, przeprowadziliśmy badania, bo to były na ogólnopolskiej próbie, a to są badania robione metodami tradycyjnymi na małej próbie uczniów szkół średnich. I jakie konkretne aktywności były najmocniej powiązane z ryzykiem problematycznego używania u młodych mężczyzn? Głównie były to gry sieciowe, tu macie przykłady tych gier, gry typu MMORPG, tworzenie i publikowanie własnych tekstów, grafiki i innej twórczości w internecie. Co ciekawe, hazard w internecie, uczestniczenie w forach, grupach dyskusyjnych, czytanie, komentowanie blogów, uczestniczenie w czatach. Natomiast u dziewcząt Na pierwszym miejscu ku trochę zaskoczeniu naszemu pojawiły się gry hazardowe, że one są dla nich wikłające i serwisy randkowe. Jak powiedzieliśmy wcześniej, to dziewczęta głównie poszukują kontaktów właśnie poprzez serwisy randkowe. Serwisy randkowe potrafią im zabierać wiele czasu. W końcu słuchanie muzyki, oglądanie teledysków przez internet, wyszukiwanie oprogramowania, korzystanie z komunikatorów, również gry sieciowe, gry MMORPG i tak dalej. Proszę Państwa, pojawia się pytanie, jaki jest mechanizm, psychologiczny mechanizm tego, że człowiek się od internetu uzależnia, czyli staje się jego problematycznym użytkownikiem. Uzależnienie nie tkwi w internecie. Uzależnienie tkwi w człowieku, który z niego korzysta. W człowieku, który ma pewne braki, ma pewne słabości, ma deficyty satysfakcji z siebie samego i z własnego życia, ma braki kompetencji efektywnego radzenia sobie w życiu. Taka osoba poszukuje możliwości zastępczego wyrównania tych braków, stania się kimś lepszym, ciekawszym, wartościowszym, mocniejszym. Musi uciec od stresu, którym te braki, które ma w sobie, powoduje, które te braki powodują w jego życiu. Internet poprzez swoje możliwości, poprzez swoje właściwości oferuje możliwość ucieczki od własnych braków i skompensowania, wyrównania tego. Kiedy jesteś nieśmiały, trudno ci się porozumieć z dziewczyną, znacznie łatwiej zrobisz to poprzez gadu-gadu. Kiedy masz poczucie, że nic specjalnie, nikt cię z tobą nie liczy, może być mistrzem w grze internetowej. Możesz panować nad rzeczywistością, którą sobie stworzysz w swoim wirtualnym świecie. Więc internet to oferuje, oferując różne możliwości, anonimowość i w każdej chwili za pomocą jednego kliknięcia wyłączenie tego, co mi nie pasuje i zaczęcie od nowa. Człowiek zaczyna oczekiwać, że dzięki temu, że wejdzie w internet, właśnie skompensuje sobie to, czego jemu brakuje. Co więcej, może to osiągnąć dzięki czemu? Dzięki takiej aktywności, która jest społecznie pożądana, wartościowa. Wszyscy chcą być internautami, wszyscy chcą być na topie, wszyscy chcą być, nowocześni. Więc internet to daje, to dlaczego mam z tego nie korzystać? Wielu ludzi, korzystając z internetu po to, żeby rozwijać swoje kompleksy, nawet sobie nie zdaje sprawy, że się od tego wikła. Dostaje silne nagrody, silne wzmocnienia pozytywne Dla gratyfikacji, inaczej mówiąc, dla tego, co robi w internecie. Niestety jego nasilające się zaangażowanie w interaktywne aktywności nie usuwa jego deficytów i braków. Nie niweluje jego kompleksów, tylko je pogłębia. Bo je można tylko w realnym świecie zlikwidować poprzez realne zmaganie się wyzwaniami, jakie życie przynosi, a nie te wirtualne, które są przecież złudne, które są tylko poprzez kliknięcie myszki. Wzmaga się w związku z nadmiernym zaangażowaniem jego stres, wzmagają się problemy, coraz większe negatywne koszty jego zaangażowania, co zmusza go do dalszej ucieczki, do dalszego wikłania się w internet. No i tą drogą to, co było na początku przyjemne i użyteczne, staje się z czasem po prostu nałogiem. Proszę Państwa, jest taka bardzo ciekawa teoria, socjologiczna bardziej niż psychologiczna, która mówi, że bogactwo czyni człowieka bogatym. I rzeczywiście, jak pokazują badania nad użytkownikami internetu, ci, którzy wchodzą w internet i są kompetentni społecznie, są śmiali, są pewni siebie, są odważni, są inteligentni, są rozważni, świadomi, oni w internecie tylko się wzbogacają. Internet ich rozwija. Internet daje im jeszcze większy kapitał społeczny i możliwości osobiste niż mieliby bez internetu. Natomiast jeżeli ktoś ma wyjściowo pewne kłopoty i trudności osobowościowe, pewne braki i społeczne, i osobiste, to niestety one wzmagają spiralę strat, wymuszają ucieczkę i kompensowanie ich. Jaki z tego wniosek? Że powinniśmy rozwijać w sobie, niezależnie od tego, jacy jesteśmy, jak siebie cenimy, jakie jest nasze życie, to to jest potencjalnie w nas dobre i autentyczne. Rozwijać w realnym świecie, a nie w świecie wirtualnych iluzji. Bo tylko od nas zależy to, czy to osiągniemy. To jest ogólna rada, to nie jest konkretne zadanie, konkretne zalecenie, ale tylko taka droga jest ku temu, żeby uchronić się stania się ofiarą swoich słabości. Nie wiem, ile mam jeszcze czasu, bo na sam koniec dodatkowo zaproponowałbym Wam krótki test, którego autorem jest Kimberly Young, najbardziej znana amerykańska badaczka problematyki właśnie używania, niebezpiecznego używania internetu. Test składa się tylko z 8 pytań. Wystarczy na nie odpowiedzieć tak lub nie. Nie wiem, czy je widzicie, czy ja mam je przeczytać. Wystarczy sobie na każde pytanie odpowiedzieć tak, nie i policzyć, ile razy było tak, I później powiem, o czym świadczy uzyskany przez Was wynik. Ponieważ nie jestem pewien, czy wszyscy widzą, ja go przeczytam. Pytanie pierwsze. Czy nie możesz przestać myśleć o internecie? Stale myślisz o tym, co robiłeś ostatnio w sieci lub o tym, co będziesz robił, gdy znów się do niej zalogujesz. Tak lub nie? Czy czujesz potrzebę zwiększania ilości czasu spędzanego w internecie, aby osiągnąć satysfakcję z tego, że korzystasz z sieci? Tak lub nie? Czy podejmujesz nieudane próby kontrolowania, ograniczania bądź zaprzestania korzystania z internetu? Tak lub nie? Czy czujesz się niespokojny, markotny, przygnębiony, poirytowany, gdy próbujesz ograniczyć korzystanie lub przestać korzystać z internetu? Tak lub nie? 5. Czy zdarza Ci się przesiadywać w sieci dłużej niż pierwotnie zamierzałeś? Tak lub nie? Tu większość powie tak. Czy z powodu internetu zdarzyło Ci się narazić na szwank ważną znajomość? Zaryzykować utratą na przykład pracy, szans na edukację, na zrobienie kariery życiowej? Tak lub nie? I siódme. Czy zdarzyło Ci się okłamywać rodzinę, terapeutę lub inne osoby, by ukryć, jak bardzo pochłania Cię internet?
Co robisz, siedzę na internecie?
Tu większość powie tak. 9. Czy internet służy Ci jako ucieczka od problemów lub jako sposób na uśmierzenie negatywnych nastrojów, na przykład uczucia beznadziejności, poczucia winy, lęku, depresji? Proszę Państwa, Kimberly Young stwierdziła, że jeżeli ktoś odpowie z tych 8 pytań na 5 pytań tak, to znaczy, że jest problematycznie, a właściwie ona nazywa patologicznie uzależniony od internetu.
Ja 4 razy. Nie jest uzależniony. Jest uzależniony.
Dziękuję bardzo.
Zobacz, to już inaczej.